Cześć, witam Cię ponownie na kanale theminimalee. Bardzo mi miło Cię tu znowu gościć. Jeśli nie widziałeś poprzednich filmików, to zapraszam. Na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. Dzisiaj przede wszystkim chciałam Cię pozdrowić z pięknego Eindhoven. Jest to mega magiczne miejsce w Holandii. Jak tylko wyszłam z, z lotniska i postawiłam pierwsze kroki dokładnie w tym miejscu, to stwierdziłam, że w końcu to jest takie miejsce, które maksymalnie mnie zachwyca na każdym kroku i które ma niezwykłą magię w sobie. Co więcej, jestem aktualnie w przepięknym apartamencie. Dzięki uprzejmości jednego wspaniałego mężczyzny mogę tutaj przez dwie noce po prostu być, <laughs> więc jest to ekstra sprawa, więc z tego miejsca, jeśli ta osoba to ogląda, to ogromne podziękowanie, jest mi tutaj niesamowicie i po prostu to miejsce też ma jakiś taki wspaniały vibe, więc no lepiej nie mogłabym sobie tego zaplanować. Dzisiaj ogółem rzecz ujmując, chciałam poruszyć temat przyciągania i manifestacji. <laughs> Obudziłam się dzisiaj rano i, i ten temat po prostu sam jakoś wpadł mi do głowy, ponieważ zdałam sobie sprawę z jednej rzeczy, ale o tym za chwilę. Myślę, że jakby główna myśl przewodnia tego filmiku to, to będą słowa, czy można sobie zmanifestować człowieka i czy może jakiś człowiek może sobie dokładnie nas zmanifestować. Więc jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, to, <laughs> to zapraszam, bo będzie, myślę, że dosyć ciekawie i, i przy tym bardzo wesoło. Pozwolisz, że sobie siądę, więc zaczynamy. Chcę Ci powiedzieć o dwóch historiach, które przytrafiły mi się w sumie w odległości um, niecałych dwóch tygodni. Jakiś czas temu, zresztą poprzedni filmik też jest z tamtego miejsca, ale jakiś czas temu zrobiłam sobie tripa do Bolonii, <laughs> gdzie przydarzyła mi się maksymalnie mm, śmieszna sytuacja, która też była związana z prawem przyciągania. Wyobraź sobie, że drugi dzień z rzędu chodziłam sobie po centrum, e, centrum Bolonii i zdałam sobie sprawę z tego, że tak naprawdę, tak naprawdę nie nawiązałam jakichś takich nawet głębszych znajomości, czy jakichś znajomości, które by opierały się na czymś innym niż tylko na przywitaniu się lub jakiejś takiej wymianie grzeczności. I wynikało to z tego, że po prostu jakoś miałam wrażenie, że nie czułam, nie czułam żadnej osoby, która by w moim mniemaniu była jakby, może to jest dziwne słowo, ale była warta tego, żeby podejść po prostu do tej osoby i, i zagadać i coś więcej po prostu nawiązać, nawiązać jakąś, jakąś dyskusję, jakąś rozmowę.
I wyobraź sobie, że sytuacja była o tyle komiczna, że w pewnym momencie zaczęło mi to przeszkadzać, że, że po prostu z nikim tak naprawdę nie, nie zdążyłam porozmawiać o ważnych rzeczach, czy tam o czymś, co po prostu by było w stanie poszerzyć, poszerzyć mój światopogląd. Więc stwierdziłam, że wesołym rozwiązaniem będzie chodzenie po Bolonii i mówienie do siebie na głos, <laughs> po polsku oczywiście. Tak więc zrobiłam to, po prostu zaczęłam sobie krążyć po Bolonii i mówiłam na głos, co, co mam w planach zrobić, jakie mam jeszcze plany, co, co bym chciała jeszcze przeżyć, jak wrócę na przykład do Krakowa i, i rzeczy tego typu. Nie mówiłam tego jakoś hipergłośno, ale było to ogółem rzecz ujmując raczej słyszalne. I nie minęło chyba nawet dziesięć minut i wyobraź sobie, że idąc jakimiś ścieżkami przed siebie, na spontanie, bo tak wyglądają zawsze moje podróże, idę przed siebie i, i sprawdzam, co mnie spotka. Jak sobie tak szłam, to dziesięć minut później, odkąd zaczęłam do siebie mówić <laughs> na głos, zaczepił mnie w ogóle jakiś chłopak. I jak zobaczyłam, zobaczyłam po prostu tą osobę, to stwierdziłam, że jest to osoba, której dobrze z oczu patrzy, nie obawiałam się go, pomimo że go nie znałam, więc z uśmiechem mu się przedstawiłam, powiedziałam, że wybieram się na spacer, że idę po prostu przed siebie. Okazało się, że on szedł centralnie też w tą stronę co ja, bo, bo tam ma swój dom. No i pierwszym tematem w ogóle, jaki poruszyliśmy, były zimne prysznice i technika oddechowa związana z postacią człowieka lodu, z Wimem Hofem. Może Wam to coś mówi, jeśli nie, to, to zapraszam do zapoznania się, bo jest to temat dosyć ciekawy i jest on związany też ze zdrowiem i, i z poprawą naszego organizmu i poprawą funkcjonowania po prostu odporności, więc jak coś, to zgłębcie sobie temat. I gdy zaczęliśmy rozmawiać na ten temat, okazało się, że jest to osoba, która ma generalnie bardzo podobny mindset do mojego i okazało się, że czytaliśmy te same książki, rozmawialiśmy później o prawie przyciągania, o, o też częstotliwościach, które leczą, generalnie różne tematy, które niekoniecznie są tematami mainstreamowymi, więc raczej e, mam wrażenie, że mniej osób wie o tym niż, niż więcej. I wyszło finalnie tak, że przez półtorej godziny krążyliśmy sobie po Bolonii. To był totalny spontan, nikt z nas tego nie planował, ale było maksymalnie miło. I jak doszliśmy do tematu prawa przyciągania, e, zaczęliśmy właśnie rozmawiać e, o tej dziedzinie. Ja podałam temu chłopakowi e, z Meksyku, podałam mu kilka swoich historii, w których okazywało się, że to prawo przyciągania działa. Nawet wcześniej zdarzały mi się takie historie, że, że faktycznie zmanifestowałam sobie coś, nawet nie wiedząc, że coś takiego jak prawo przyciągania istnieje. Więc to też było o tyle ciekawe, ale to już było nawet kilka lat temu. Może później jeszcze przytoczę te historie, bo, bo są dosyć też e, spektakularne.
I wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie okazało się, że ten chłopak um, jakiś czas temu chciał sobie zmanifestować dwie osoby. Pierwsza osoba miała być z, z jakichś zimnych, północnych krajów i, i potrzebował, po, potrzebował jakby tą osobę do tego, żeby wypytać, jak się tam mieszka, ponieważ właśnie ten Meksykanin zastanawiał się, czy aby się tam nie przeprowadzić. No i okazało się, że w sklepie całkowicie przypadkowo spotkał dziewczynę z interesujących go regionów, która mu opowiedziała całą historię, jak się tam mieszka, więc już miał, że tak powiem, pewną manifestację już za sobą. A druga manifestacja dotyczyła <laughs> tego, że chciał spotkać kobietę z Polski w Bolonii. Więc jak się domyślacie, ja byłam po prostu jego manifestacją, ponieważ e, też zastanawiał się, czy się nie wyprowadzić do naszego kraju. Więc było to naprawdę e, mega śmieszne, ponieważ zazwyczaj jeśli myślałam w kategoriach właśnie manifestacji czegoś, to dotyczyło to typowo tego, że ja miałam jakieś życzenie, jakąś prośbę, intencję i to miało być coś dla mnie. A tu proszę, okazało się, że jakby ja byłam czyjąś manifestacją, więc to jest maksymalnie jakby e, interesujący przykład. E, dzisiaj rano miałam jakby drugą myśl związaną z manifestacjami i z prawem przyciągania. I wyobraźcie sobie, że jak obudziłam się mm, tutaj w tym pięknym apartamencie, gdzie, gdzie mam możliwość właśnie się znajdować, zresztą jest tutaj naprawdę mega dobry vibe. Jak obudziłam się rano, zdałam sobie sprawę, <laughs> że mój aktualny host, którego goszczę tutaj, wspaniały człowiek, jest moją manifestacją, ponieważ jakiś czas temu, dosłownie nie wiem, miesiąc temu, myślałam o osobie, która ma być wysoka, ma mieć ciemne włosy. Nie pamiętam właśnie, <clears throat> jakie tutaj w, w tym wypadku ta osoba ma oczy. Muszę to dzisiaj sprawdzić, jak będziemy na, na spotkaniu później. Jeśli będą to ciemne oczy, to po prostu to już będzie kolejna cecha, którą sobie, można powiedzieć, zmanifestowałam. I faktycznie obudziłam się dzisiaj rano i to było takie mega, mega fajne, bo zdałam sobie sprawę, że miesiąc temu o czymś, o kimś myślałam i przyjechałam tutaj właśnie do Holandii i po prostu ta osoba się zmaterializowała, więc nie mogę się doczekać, aż, aż się po prostu zobaczę z tą ową osobą i, i mu po prostu opowiem, że jest moją manifestacją. Mam nadzieję, że będzie mu miło. Z innych jeszcze takich przykładów, jeśli chodzi o prawo przyciągania, które wydarzyło się w ogóle w moim życiu, To e, miałam też taką historię, że będąc jeszcze na studiach, czy już dobre kilka lat temu, mm, pamiętam, że bardzo, bardzo chciałam w jakiś dziwny sposób dostać lub przyciągnąć pieniądze, ponieważ e, moja mama wtedy miała albo urodziny, albo było po prostu jakieś święto, które chciałam uczcić prezentem dla mojej mamy. I wyobraźcie sobie, że zagrałam w Totolotka. Kupiłam po prostu jeden, jeden kupon i <clears throat> ku mojemu zdziwieniu w ogóle wygrałam. Więc okazało się, że mogłam faktycznie kupić prezent dla mojej mamy. I byłam bardzo, bardzo zdziwiona, że to się udało, ale moja intencja była tak mocna i po prostu ta intencja była nie do ruszenia. Byłam tak maksymalnie przekonana, że to się wydarzy, że, że po prostu to się stało. Co mogę Wam powiedzieć, to mm, prawo przyciągania na pewno nie będzie działać w momencie, gdy nasze wnętrze jakby gryzie się z naszą intencją. Ostatnio też próbowałam zmanifestować sobie e, trochę pieniędzy na pewien cel, ale prawda była taka, że przez chwilę miałam faktycznie taki flow, byłam maksymalnie przekonana, że to się wydarzy, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że aż tak bardzo nie potrzebuję tych pieniędzy, ponieważ mam jakieś oszczędności, z których po prostu mogę kupić tą rzecz, która jest mi bardzo potrzebna. I myślę, że dlatego po prostu to nie zadziałało, bo jakby wewnątrz nie byłam aż tak mocno przekonana, że jest to coś, co musi się stać. Więc tutaj, jeśli faktycznie chcecie popracować nad jakąś swoją intencją, to jeśli będzie się ona, tak jak powiedziałam, gryzła z tym, co macie w środku, to no faktycznie może się to po prostu nie udać. Musicie w to wierzyć, naprawdę. Miałam jeszcze jedną bardzo fajną przygodę z prawem przyciągania, a mianowicie, i tutaj też faktycznie się uparłam, że to, czego tak naprawdę pragnę, musi się w stu procentach spełnić. Wyglądało to mniej więcej tak, że chciałam się dostać na, na jedno wydarzenie w, w mieście, w którym mieszkam i jakby sprawa była o tyle trudna, że nie było już w ogóle biletów na to wydarzenie. Kolejka ludzi, którzy czekali na bilety przed tą, przed tą, przed tym eventem była po prostu ogromna. Kolejka była niesamowita. Żeby Wam to opisać, mogę Wam powiedzieć, że no tak na moje oko to było jakieś czterysta osób, gdzie jeszcze na bramce biletów było około trzydzieści sztuk. Ja byłam tego dnia w ogóle w pracy, więc dopiero po pracy chciałam się dostać na to wydarzenie, więc jak się domyślacie, zdobycie biletu graniczyło z cudem, zwłaszcza że nawet jeśli bym stanęła w tej kolejce, no to te trzydzieści czterdzieści biletów, które były jeszcze dostępne, wiadomo, że pójdą dla osób, które są na początku, a nie dla osoby, która jest z tyłu. I wyobraźcie sobie, że zaczęłam bardzo się upierać, że nie wiem, jak to zrobię, ale po prostu dostanę się tam. Choćbym miała wejść przez okno, wiem, że to może nie jest zbyt humanitarne i <laughs> kulturalne, ale stwierdziłam, że po prostu muszę tam być. Więc y, zaczęłam się zastanawiać nad sposobem. I wyobraźcie sobie, że finalnie, mm, tak w dużym skrócie, sytuacja wyglądała tak, że mm, wcisnęłam się między dwie bramki, mm, które były z tyłu budynku. Na szczęście jestem <clears throat> szczupłą osobą, więc nie było to dla mnie trudne, ale oczywiście musiałam to jakoś wygłówkować wcześniej. I wyobraźcie sobie, że <clears throat> zaczęłam pytać różnych ludzi, czy mają możliwość jakoś załatwić mi bilet. To były osoby, które były w środku, ale te osoby akurat nie były na zewnątrz w tym momencie, ponieważ wyszły po prostu na papierosa i ja gdzieś tam się zahamęciłam, ale nie było możliwości się, się tam przemknąć do, do środka finalnie tego eventu. I zaczęłam po prostu pytać różnych ludzi, czy mają jakąś możliwość, nie wiem, kogoś zapytać, czy jest jakiś bilet, bo bardzo bym chciała go kupić. I nie minęło jakieś piętnaście minut. Oczywiście wiele osób musiałam zaczepić, wielu osobom po prostu musiałam powiedzieć o tym, że bardzo pragnę kupić sobie ten bilet. I wyobraźcie sobie, że finalnie sytuacja wyglądała tak, że przyszedł do mnie organizator tej imprezy, po prostu typowo osoba, która jest odpowiedzialna za, za całą imprezę, za cały event. I nie dość, że przyniósł mi osobiście bilet, to kupiłam go jeszcze totalnie w najniższej puli, jeśli chodzi o cenę, więc to było naprawdę niesamowite. Radość, która mi towarzyszyła, gdy już to się wydarzyło, była naprawdę nieziemska. Dlatego myślę, że tutaj um, oprócz właśnie tej historii możecie usłyszeć o tym, że, że faktycznie to prawo działa i jest to, jest to prawo, które działa też w stronę negatywną. Jeśli myślimy o rzeczach, których nie chcemy, to one też się mogą zmanifestować, ponieważ nadajemy im po prostu jakąś wartość, dajemy, oddajemy im swoje myśli, oddajemy im swoje uczucia. No a generalnie na tym właśnie polega próbowanie zmanifestowania sobie czegoś. Jeśli chcecie się trochę więcej dowiedzieć o tym prawie przyciągania, to wpiszcie sobie po prostu takie hasło na YouTube. Jest naprawdę bardzo dużo informacji w tym temacie, więc ja już na ten moment nie będę Wam zawracać głowy. Pewnie większość osób też już słyszało gdzieś o tym prawie przyciągania, o prawie manifestacji. Jest też jeszcze książka, która, która jest bardzo znana w tym temacie, jest, można powiedzieć, światowym bestsellerem nawet. Nazywa się Potęga Podświadomości. Więc jeśli, jeśli macie ochotę poczytać jakąś literaturę w tym temacie i trochę więcej się dowiedzieć oraz przeczytać wiele historii, które były spisane przez, przez ludzi, którzy też sobie coś zmanifestowali, to zapraszam Was do tej lektury. A tymczasem e, będę zmykać do centrum, mam w planach odwiedzić e, Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jeszcze nie wiem, jak się tam dostanę, ale póki mam G P S a i internet w telefonie, to po prostu jestem w stanie zrobić wszystko. A jak nie, to myślę, że znajdzie się zawsze ktoś, kto będzie chciał mi pomóc.
Więc myślę, że to też generalnie działa tak, że skoro ja pomagam ludziom i, i nawet będąc gdzieś za granicą, za granicą, czy nawet w Polsce, jak widzę, że ktoś potrzebuje pomocy, to po prostu podchodzę, pytam, czy coś mogę dla tej osoby zrobić, więc zauważyłam, że faktycznie to, co dajemy światu, do nas wraca. I jest to fajne, dlatego będąc nawet za granicą, nawet jeśli by się coś wydarzyło, to wiem, że zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie pomocny i po prostu wierzę, że, że to dobro jakoś się też zmanifestuje i będzie, będzie chciało do mnie wrócić. Na ten moment życzę Wam przepięknego dnia. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, że, że ten dzień będzie dla Was naprawdę fajną opcją na zgłębienie jakiejś kolejnej wiedzy. I co? I życzę Wam, żeby, żeby wiedza, której potrzebujecie, nieważne jaki to jest temat, do Was przychodziła. I pamiętajcie, że ta wiedza, ona będzie przychodzić, jeśli tylko się na nią otworzycie. Przesyłam Wam moc buziaków i do zobaczenia w następnym filmiku. Uściski!